Witam wszystkich dzisiaj z krainy John Deere'ów. Nie wiem, za co się wziąć, do, e, za jaką robotę. Wyszło słoneczko, trochę ciepła, jest popołudnie, późne. Tu mam do ściągnięcia kabinę, ale chyba się dzisiaj wezmę troszeczkę za sieczkarnię. Zmienię wymiennik oleju, wymiennik ciepła oleju, e, bo mi tutaj idzie woda do oleju. Oj, przepraszam, nie woda do oleju, tylko olej do wody. Mam tutaj wymienniczek drugi i wykręcę cały, zmienię. Tutaj ten ściągnę, chociaż jest w stanie silnik oryginalnym, nic nie robiony, nic nie rozkręcany. Nic tam naszej rzeźby nie ma polskiej, ani silikonu, ale idzie olej do wody i tylko olej do wody do chłodnicy. No i jest tylko albo wymiennik, no albo głowica, tak jak już uszczelka, albo głowica, coś tam się stało z głowicami, pękły czy coś. Najpierw zrobię to, co mam. Głowicę też mam, ale najpierw zrobię wymiennik, zmienię i pójdzie w testy. Trzeba płukać teraz to kilka razy tą chłodnicę, żeby ten olej wszystkie wyrzuciła. Musi pochodzić trochę. Sieczkarnia jest ok. Wszystko ładnie pracuje. To jest z napędem. Z napędem tylnym. No i, i mogłoby iść w całości, tak? Ze szlifierni dostałem wczoraj niezbyt, niezbyt miłą informację. Wał się z tego silnika małego takiego od czterdzieści czterdzieści, czyli sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dziewięć, pięć dziewięć litra. Wał się nie nadaje do szlifu. I idzie w graty silnik. Pompa już poszła, wtryskowa, ta co podkręcałem na filmiku. Reszta została. Fajne dziury, tłoki miał, on miał naprawdę super fajnie mi chodził. Tłoki zostały, tam wałek, wszystko, no wszystkie pierdoły zostały, co tam jest z niego. Eee, musi iść niestety w części, a tą będę robił. Najpierw dzisiaj zmienię tą chłodniczkę i zobaczę, może mi się uda jeszcze kabinę ściągnąć, ładowarkę mam tam, ale przynajmniej porozkręcam ją do ściągnięcia. Tak, żeby tylko podjechać i ją do góry wziąć, bo Holender chce, chce skrzynię z tego czterdzieści dwa czterdzieści. Zobaczymy, co dalej, coś tam może mi się jeszcze przypomni, co tam trzeba. A, sieczkarni tej małej pięćdziesiąt siedem dwadzieścia z kosiarkami, muszę zmienić pompę, pompę oleju hydraulicznego, bo jest już na zdechnięciu. Zmienię pompę, wymienię oleje hydrauliczne. Widzę tam przy skrzyni coś było grzebane, też pójdę teraz do niej. Było grzebane też przy skrzyni, chłopaki grzebali, chyba pewnie kątowej. Pompka, bo tu jest taka na pompie Na pompie <clears throat> idę robić, ale trochę nagram, mówię, bo żeby było majówkę co oglądać. <clears throat> Tą pompę muszę wymienić. Pompa zębata. Tu jest taka mikropompka mała do chłodzenia przekładni, oleju w przekładni, tutaj tej kątowej, to jest kątowa przekładnia. Widzę, że to chłopaki coś tu robili, bo silikon jest. Nie wiem, albo sprzęgło, coś tam mieli problem ze sprzęgłem, ale widzę, cała przekładnia jest silikonowana, to pewnie im coś tam łożyska poszły, bo, bo pompka, widzę, kontrolka się pali od, od tego ciśnienia pompy. Nie ma, nie ma obiegu, bo to jest pomp, obieg tylko wymusza obieg i na z tyłu na chłodniczkę, taką małą. Chłodzi olej w przekładni kątowej. Ta, ta, ta pompka jest od tego, nie? A ta jest od układu jazdy, od wspomagania i od podnoszenia wszystkich funkcji hydrauliki. Tu jest ten baniak oleju, muszę zmienić, tam chyba czterdzieści litrów wchodziło. Tu od hydrostatu baniak, też muszę zajrzeć, tu jest pod tym deklem filtr. Kto mało kto tam wie, że on tam jest, bo tak nie, jak ktoś nie zajrzy dobrze, to nie widać go. I ciekawe, jak tam pompa hydrostatyczna, bo też tak, no tak niby jeździ, ale coś tak powinno trochę żwawiej jeździć. Muszę to zobaczyć. No i kosiarki, bo już niedługo może tam za jakieś trzy tygodnie będzie koszenie. A może bym sobie wypróbował tą maszynkę. Jak to chodzi, jak to kosi. No jeszcze szyba jest do wymiany tam z boku. Nie ma szyby tej uchylnej. Mm, z przodu popękana, ale to nie będę zmieniał na razie. Nie ma sensu. Kabinę mam tam, tam w oddali kabina leży z żółtym dachem, takim, też takim samym. No dobra, biorę się za robotę. Dobra, chłodniczki już wyjęte. Po prawej stronie jest ta, co będę wymieniał ją, znaczy ta, do, ta dobra. Tu jest ta uszkodzona prawdopodobnie. Uszczelka była w porządku tutaj. Zaraz wam pokażę. Tutaj ten dekielek to jest ten dobry zestaw. A teraz wam pokażę, jak tu wygląda. Nie wiem, czy będzie widać dobrze. O, zaraz przyświecę jakimś kluczem może. No. Widzicie, syfilis, gomilis. Szczelka jest tam cała, tak jak wyciągałem. Będę musiał, nie wiem, dorobić yy, na szybkiego, bo co tutaj nic nie wykombinuję. <clears throat> Nie wiem, czy to tam będę zamawiał. Nie za długo to potrwa.
No i zaraz będę zakładał tą chłodniczkę. Jeszcze ją wyciągnę później, przetestuję, jakoś muszę ją sprawdzić. Nie wiem, jak to zrobić, ale może skręcę tu na tą starą tą budowę, co miałem i jakoś tutaj, jakoś tutaj, no ciężko, bo tu kanały są, kurczę. No ale spróbuję, spróbuję ją po prostu sprawdzić, czy to naprawdę tą chłodniczką szło. Wtedy będę spokojny. No nie, nie dałem za wygraną, chłodniczkę wyjęłem, ale no nie widzę jakichś uszkodzeń. Wiadomo, tutaj ten olej jest. Dorobiłem już uszczelkę. Za drugim razem mi się udało, bo za pierwszym ten na, na przy pośrodku taki ten <laughs> zrobiłem. Ja nie wiem, jak mi to wyszło, ale zrobiłem, pomyliłem się na ukos w drugą stronę. No i, i zaraz będę zakładał. Nie chciałem tam na silikon żaden. Dosyć gruba jest to uszczelka. Taka mocna. I już tu wyczyściłem to. I zaraz będę zakładał tą chłodniczkę drugą. No, wszystko ładnie oczyszczone. Takim sprzęcikiem. Oczywiście kątówka na baterię. Dobra, i teraz tutaj też wszystko elegancko. I zakładam. Uszczeleczka już gotowa. I zakładam. Widzicie, już ciemno się robi. Niestety dzisiaj, dzisiaj tylko to zdążę założyć. Yy, tylko to zdążę dzisiaj zrobić. I do domciu. Tam e, jednak to chyba chłodniczka była, bo, bo oleju nie widać. Chodzi już sieczkarnia trochę. Na koreczku jeszcze trochę jest, ale już się rozgrzała. Przedtem po takim chodzeniu tam parę minut już było tutaj oleju na wierzchu, a teraz jest czyściutko. Także chyba, chyba się udało usunąć awarię. Eee, tą przy tego przecieku oleju. Wymieniłem tą chłodniczkę. Widzicie, już jest to, jest rozgrzana, już chodzi parę minut. Nie mogę, detektor mi coś tutaj nie sprzęgli chodził, a nie wiem, coś tam się tam pieprzy. Chyba czujnik któryś, muszę posprawdzać czujniki. Eee, jeszcze tu widzę, że... Co tak mi wyostrza? Eee, teraz tam sobie niech się trochę chodzi sobie. Na tysiąc dwieście obrotów takie powinna mieć jałowe. Jak na pusto, bo nie wolno na małych takich trzymać, bo się nagar zbiera, tak w instrukcji napisane. I tak trzeba robić.
Yy, no muszę tak, tam jest kilka pieszczot jeszcze do niej, może będzie w całości, może, ale nie. Ale coś mi mówi, że chyba nie. Yy, łożyska widzę tam trzeba zmienić, bo coś huczy mi tutaj niesamodzielnie, niesamowicie. Zaraz wam włączę, zobaczymy. Pyk. O, nie wiem, słychać jak napierdalają, no przepraszam, na, nachrzaniają łożyska. Słychać jakieś, muszę sprawdzić, czy to na, na odrzutniku, na gniotowniku, czy na, czy na bębnie, któreś walnięte jest. To może dyskwalifikować do rozbiórki. Dobra, wyłączam. To jest sobie popisał. Tak po chamsku trochę, ale jak się nie, nie, nie pamięta, nie zna, to i się przyda takie napisanie. Dla tych, co nie wiedzą, a mają sieczkarnię. Główne sprzęgło, bęben. Podnoszenie, opuszczanie rury. Detektor. Test detektora. Ustawiania, poziomowania headera, pływania po podłożu. A tu dodatkowy przycisk, ten kemper, rozkładanie kempera, nie wszędzie to jest. Różnie sobie zakładają ludzie, czasami tam z tyłu tutaj się zakładają, albo tutaj się zakładają. Tam panel do klimatyzacji, do sterowania chłodzenia. Bieg normalny licznik hektarów, taki tutaj założył sobie. Tu jakieś ustrojstwo, sam nie wiem od czego, chyba od centralnego smarowania, bo ma centralne smarowanie. Tutaj panel cały od sterowania elektronicznego, jeżeli są rozsuwania stalnicy, gniotownika, rozsuwania walców. A to jak nowa maszyna jest z fabryki wchodzi, to wszystko to jest. Silniki jak są, to działa. A na, na, to tylko do ostrzenia tutaj jest, tak? Ten przycisk jeden włączacie jak to ostrzenie, to tak jak tam kiedyś na filmiku pokazywałem, kółko do góry, na neutralne, wszystkie dźwignie od skrzyni, przekładni, gniotownik odciążony, ten pasek do góry, tysiąc osiemset obrotów, on off i pyk, i ma chodzić. Chyba że coś jest nie tak, to wyskoczy zaraz wam błąd na wyświetlaczu, jakiś tam E, coś tam. Dobra, biorę dalej się do roboty. Tak jeszcze na marginesie pozdrawiam chłopaków z Gruty. Chłopaki odczarowali mi się sieczkarnię, mówią zmień chłodniczkę, będzie dobrze. Także pozdrawiam was chłopaki, czekam na nasz deal, wiecie o co chodzi. Dobra, tamta sobie mruczy dalej. Ładnie się prezentuje. A ja odpalam babcię i wstawiam ją tu pod wiatę, bo trochę sobie miejsca zrobiłem. Tu ten, ten amputowano nogę, tyle z niego zostało. Skrzynia, muszę wyjąć skrzynię, rozebrać całą skrzynię. Do, do, do traktor pullingu potrzebują, wiecie gdzie? Nie będę mówił.
Palimy babcię, pokażę wam jak babcia pali. Kurwa, to są maszynki. Babcia ma już osiemdziesiąty któryś, chyba czwarty rok. I jedziemy z koksem. Pyk. Działają nawet ten wskaźnik, nawet działa trochę gazu. Pyk. Gdzie ona tu miała to palenie? A, w kluczyku. Chodzi. Zobaczcie, to jest babcia. To jest babcia, silnik oryginał, taki ten e, silnik właśnie założyłem do tego John Deere'a. Tego dwieście dwadzieścia koni tu jest. I jedziemy babcią, podnosimy do góry. Muszę pompę najpierw zmienić. O, patrz, pod, podnosi tak bardzo, bardzo pomału. Dobra, starczy jej. I teraz jazda. Kurwa, jak tu jechać i kierować? Normalnie, a, takie biega trzeba jeszcze jakieś rzucić. Dobra. Babcia ma straszną tę pompę, ledwo chodzi, ale... Ale damy jej drugą pompę. Mam tych pomp tam. Z demobilu oczywiście. Nie najadę tam na nic. Chyba sobie mam ochotę do, do babcią pojeździć, powiem wam szczerze. Eee, chyba se zrobię. Jak nie zdążę zrobić, to tak po chamsku pojeżdżę tymi dwoma kasiorkami chociaż trochę. Jak nie zdążę tamtej zrobić pojedynczej. Tylko muszę najpierw babcię ogarnąć, żeby można było w ogóle nią robić. Serwis jej zrobić. I trochę se pokoszę sobie. Fajna rzecz taka, no. Zawsze chciałem tak pokosić trochę takim sprzętem. Mieć taki sprzęt. A wiadomo, trzeba, trzeba spełniać oczywiście wszystko w granicach rozsądku. Dobra, żebym babci tu nie uszkodził zaraz. Grilla, grill, grilla, żebym babci nie uszkodził. Dobra, leży. Widzicie, kontrolka się pali. Od skrzyni, smarowania skrzyni to jest od tej małej pompki, co tam pokazywałem wam. Ładowanie. No ale one pięknie pracują, normalnie te silniczki. Kurna. No, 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 fajnie chodzi. Dobra, gasimy. Taki by się przydał do tego. Trochę zareklamuję kolegów z YouTube'a. Takich obserwuję se kilku tam. Zelma, mój sprzęt osiemdziesiąt pięć, Mateusz Dirty Garage, brudny garaż po naszemu. Mateusz by się przydał taki silniczek, co do tego B S A, taki John Deere'ka.
dwieście dwadzieścia kucyków. A nawet mam taki silnik, nawet mam, w sumie będę miał dwa. Tu jeden stoi taki, ale tylko ciężkie przezbrojenie pewnie z tych polskich by szybciej dopasował. Także lubię oglądać też e, mądrych ludzi i naprawdę e, tych, co wymieniłem, YouTube, tych youtuberów rolniczych. Naprawdę fajną robotę robią i porządne chłopaki, a ja takich lubię oglądać, a nie jakieś tam głupoty. Głupoty niech dzieci oglądają. A ja lubię oglądać jakieś rzeczy, jak ktoś coś mądrego.